Witam, w tym filmie zaprezentuję trzy sposoby wycinania obiektów używając programu GIMP. Zapraszam. Jeśli pobraliśmy już zdjęcia, otwieramy je w programie GIMP. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Przeciągając z folderu do okna programu lub przez zakładkę plik, otwórz, no i tu wybierając zdjęcie. Jeżeli mamy już otwarte zdjęcie, to pierwszą metodą, jaką zaprezentuję, będzie wykorzystanie dwóch narzędzi. Narzędzi do usuwania koloru. Jest to narzędzie różdżka oraz narzędzie, które znajduje się następne w przyborniku, czyli usuwanie kolorów. Wybieramy różdżkę. Akurat to narzędzie się przydaje wtedy, kiedy mamy jeden kolor tła, na przykład tak jak tutaj jest tło białe. Zaznaczamy sobie tło, trzymając cały czas przycisk myszki w dół i w górę możemy ustalać progowanie. Oczywiście tutaj jeszcze wcześniej nie powiedziałem, że powinniśmy włączyć warstwę alfa, dodać kanał alfa, czyli przezroczystość, aby to tło nam się usunęło. Teraz zaznaczamy tutaj sobie tło, naciskamy delete, usuwamy, zaznaczamy jeszcze tutaj cień. Także przez przycisk delete usuwamy. Jeżeli zostało jeszcze tutaj trochę kolorów, które nie są nam potrzebne, tak jak tutaj kawałek tła, możemy wybrać gumkę, także tutaj ustawić rozmiar gumki, czy jej twardość. No i tutaj wycieramy to, co nie jest nam potrzebne. No i możemy tutaj przejść dalej. Następnie, jak już pozbyliśmy się tych na krawędziach tych elementów, które nie były potrzebne, jeszcze w środku mamy kolor biały. Tutaj akurat możemy użyć tego drugiego narzędzia, czyli zaznaczanie według koloru. Zaznacza to kolor podobny na całej bitmapie, na całym zdjęciu. Też tutaj przez przyciąganie, przytrzymanie klawiszy przyciągania możemy to progowanie zmniejszać. Zaznaczamy, naciskamy delete. No i właściwie gotowe. Teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Musimy zapisać nasze zdjęcie z przezroczystością, to znaczy zapisujemy je w formacie P N G. Jest to format, który zachowuje oprócz kolorów także kanał alfa, czyli przezroczystość.
Drugim sposobem na usunięcie tła lub na wycięcie obiektu ze zdjęcia, które chciałem zaprezentować, jest to używanie lassa, inteligentnych nożyc i ścieżek. Tu najbardziej polecam lasso, ponieważ inteligentne nożyce, mimo że tak się nazywają, nie są aż tak inteligentne, ponieważ jeżeli mamy kolory, które się mieszają, niedokładnie zaznaczają nasz obiekt. Natomiast ja użyję tego. Oczywiście dajemy na początku kanał alfa, czyli przezroczystość. Tutaj także jeszcze na początku powielę warstwę. Później pokażę i wytłumaczę dlaczego. No i zaczynamy zaznaczać. Jak naciskamy po kolei na, na krawędziach naszego motyla, to tutaj jak widzimy się zaznaczają linie. Tutaj już widać, że jest to niedokładnie zrobione, dlatego tak jak mówiłem, wydaje mi się, że lepszym narzędziem i szybciej można to zrobić, używając po prostu odręcznego zaznaczania lasso. Tutaj trochę przyspieszę, aby pokazać na końcu, jak to wszystko wyszło. Jeżeli już zaznaczyliśmy, połączyliśmy pierwszą kropkę z ostatnią, naciskamy Enter, zaznaczył się nasz motyl. Nie robiłem tego zbyt dokładnie, później pokażę jeszcze dlaczego. Teraz naciskamy tutaj zaznaczenie odwróć, teraz zaznaczyło nam się tło. Powiększ, możemy trochę powiększyć obszar, obszar zaznaczenia. Także użyję tutaj jeszcze opcji wyostrz, aby tutaj te krawędzie były bardziej ostre. No i tutaj mamy już naszego motyla. Teraz naciskamy klawisz Delete, czyli usuwamy po prostu to zaznaczenie odwrócone, to znaczy usuwamy tło. Na razie jeszcze widać, bo jest włączona także ta druga warstwa skopiowana, teraz już tą warstwę wyłączyłem. Widzimy naszego motyla. Tak jak mówiłem, nie zaznaczałem tego dokładnie, tutaj zwłaszcza nie ma czułek. Teraz pokażę, po co właśnie skopiowałem tą warstwę jeszcze na początku. Użyję tutaj metody kadrowania, tylko ważne, żeby zaznaczyć, żeby tylko bieżącą warstwę skadrował, a nie obie. Teraz kadruję. Zaznaczam, żeby, żeby ten kadr objął czułki, bo to nas interesuje. No i teraz tutaj z tych, z tego skadrowanego obrazu usunę niepotrzebne kolory. Tutaj jaskrawe się uda dosyć łatwo usunąć, używając narzędzia różdżki. Natomiast resztę będę musiał usunąć po prostu używając gumki. Usuwam resztę niepotrzebnych pikseli.
Mógłbym to zrobić dokładniej, ale to tak na szybko usuńmy. Teraz włączam widoczność poprzednią warstwę i mamy tutaj już motyla z czułkami. Łączymy te dwie warstwy w jedną i zdjęcie motyla gotowe. Ostatnią metodą na wycinanie obiektu ze zdjęcia będzie użycie warstwy maski. Dodajemy zdjęcie. Teraz do tego zdjęcia dodajemy maskę warstwy. Najlepiej dodać białą, bez przezroczystości. Naciskamy prawym przyciskiem, wybieramy dodaj maskę warstwy. Początkowa maska warstwy biała bez przezroczystości. No i teraz wybieramy pędzel. Możemy zmienić oczywiście także tutaj ważne jest to, żebyśmy mieli zaznaczoną tą maskę warstwy. Klikamy na nią. To jest bardzo ważne. Nie robimy tego na, na warstwie ze zdjęciem. Teraz wybieramy pędzel, ustawiamy sobie rozmiar. Na razie ustawię twardość na sto procent. Tutaj możemy też wybrać różne pędzle, naprawdę jest ich bardzo dużo. Zwiększamy rozmiar. No i teraz pędzlem usuwamy tło. Staram się to tak zrobić na razie bardzo szybko, niedokładnie. Teraz trochę pędzel rozmiar zmniejszamy. Też te kolory możemy przełączać sobie używając na klawiaturę, na klawiaturze X-a. Tak jest szybciej. Jeżeli mamy ustawiony kolor czarny, wtedy nam to wszystko ładnie wyciera. Jeżeli natomiast przełączymy na kolor biały, wtedy będzie nam ten obraz jakby tą warstwę poprawiał, rysował z powrotem. Teraz po usunięciu jeszcze tutaj używając pobrania koloru można, już pracując na przykład na zdjęciu, można dodać trochę tutaj koloru czarnego czy białego, tutaj, o, tutaj akurat za dużo trochę, aby usunął te niebieskie odcienie od wody. Możemy tutaj jeszcze trochę dodać, tutaj, tak jak mówiłem, tych kolorów. No i w ten sposób mamy gotowy cały wycięty obiekt z żółwiem. Dziękuję.